Witam Wagi na czytaniu miesięcznym na styczeń. Zobaczymy sobie, jakie energie, co Was zaskoczy, na co uważać, co słychać u związków, u singli, w związkach u singli, praca i finanse. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostań z nami na dłużej, a jeśli kolejny, to witam Cię ponownie. Zachęcam do obejrzenia sobie innych znaków zodiaku ze swojego kosmogramu, bo mamy ich więcej, dla dopełnienia obrazu. Jeżeli potrzebujecie coś zobaczyć, jakieś odczyty, e-booki, to zapraszam na tarot i astrologia.pl i przechodzimy do odczytu. Ogólna energia dla wagi na styczeń. Księżyc, ok. Zwróć uwagę w tym miesiącu na swoją intuicję. Jakieś rzeczy mogą być w tym miesiącu przed Tobą ukryte lub coś wyjdzie na światło dzienne. Mogą tutaj być jakieś sekrety. Ktoś może być urodzony 21. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie. Co dalej? Co zaskoczy wagę? Dziewiątka buław, ok. Na co uważać? Na szóstkę monet. Co w związkach? Śmierć. Nie wypada bez powodu. Single. Siódemka buław. Praca, finanse. Czwórka monet, ok, czyli powiedzmy stabilnie. Dobra, dopowiemy sobie karty, żeby nie opowiadać na podstawie jednej karty, o co tutaj może chodzić. Co z tym księżycem? Co w tym miesiącu w tle? Co tutaj jest ukryte? O jakie sekrety chodzi? Tajemnice, intuicje? Może coś po prostu wyczujecie, co było przed Wami ukrywane? Zaraz zobaczymy. Dziesiątka buław. Siódemka monet i czwórka mieczy. Czekajcie, przesuniemy to trochę. Ok. Słuchajcie, czuję tutaj, że ktoś nie mówi czegoś wprost, bo boi się reakcji albo konsekwencji, jakieś mówienie półprawdy, jakieś przemilczanie, typu zaraz ci powiem, ale jeszcze nie teraz. Jakieś tłumione emocje, które nie są po prostu wyrażone, albo jakiś chaos informacyjny, sprzeczne sygnały. Coś tutaj jest ewidentnie przeciągane celowo. Też jakieś intuicyjne wasze właśnie przeczucie, że coś się nie zgadza i macie tutaj rację, bo jest tutaj jakieś przeciążenie. Ktoś dźwiga albo za dużo, albo już nie daje rady. Jakaś odpowiedzialność, której ta osoba no nie chce się do niej przyznać, jakieś zmęczenie relacją, albo pracą, albo jakąś sytuacją. Poczucie, że jestem sam z tym wszystkim. Temat, który ktoś odkłada, bo po prostu nie ma już siły się tłumaczyć. Ktoś też nad czymś intensywnie pracuje, ale o tym nie mówi. Ktoś poprawia jakieś błędy, naprawia sytuację po cichu. Skupia się na pracy zamiast właśnie na rozmowie. Jest jakaś nauka, tworzenie planu, przygotowywanie jakichś zmian albo obsesyjne skupienie się na jednym temacie. Coś w stylu może jak skończę, to wtedy ci powiem. Ktoś chce jakby coś dowieść, zanim się odezwie. Ale też słuchajcie, w tym miesiącu będzie potrzeba przerwy, odpoczynku i też ciszy. Dla niektórych z Was takie no dosłowne wycofanie się, żeby właśnie nie pogorszyć jakiejś sytuacji. Ktoś tutaj może milczeć, bo musi jakby zebrać myśli. Takie emocjonalne leczenie się po jakimś stresie, unikanie konfrontacji właśnie, żeby też nie wybuchnąć. Coś na zasadzie nie teraz, bo nie dam rady, bo już się we mnie buzuje. I właśnie widzę tutaj, że w tym rozkładzie cisza jakby nie oznacza braku uczuć, tylko tu pokazuje taką regenerację. I nie wszystko tutaj, co wygląda właśnie na dystans, jest tutaj odrzuceniem. Ktoś jest bardziej zmęczony niż obojętny. I presja tutaj czuję, że pogorszy sprawę. Prawda wyjdzie tutaj na jaw, ale gdy właśnie jakieś napięcie tutaj opadnie, więc teraz jakby nie cisnąć, nie drążyć i dać czas i przestrzeń. Okej, co zaskoczy? Dziewiątka buław, wisielec, piątka kielichów i piątka monet. Zaskoczyć Was może to, że ktoś, kto się długo bronił albo trzymał dystans, jednak nie odpuszcza albo powróci jakiś temat, który myśleliście, że już jest zakończony. Nagły kontakt od jakiejś osoby albo ostrożnej, albo zranionej, albo dosłownie poturbowanej życiem. Jakaś rozmowa z osobą bardzo zmęczoną, ale szczera. Albo po prostu Wy uświadomicie sobie, że wytrwaliście więcej niż sądziliście. Dla niektórych z Was ostatnia próba przed jakąś decyzją. Jakaś sytuacja może stanąć w miejscu w najmniej spodziewanym momencie. Może być brak odpowiedzi, opóźnienie, jakaś cisza, ktoś może potrzebować czasu albo nie jest gotowy działać i potrzebna będzie tutaj zmiana perspektywy. Nagle zobaczycie coś zupełnie inaczej. Niektórych z Was zaskoczy to, że brak ruchu przyniesie Wam ulgę. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale ktoś to miał usłyszeć. I przymusowa pauza, która może też ochronić Was przed jakimś błędem. Do niektórych z Was może powrócić jakiś żal albo smutek, który wydawał się przepracowany. Mogą być czyjeś przeprosiny albo wyznanie dosłownie skruchy. Może tutaj być kwestia rozmowy o tym, co się nie udało, jakieś wspomnienie, tęsknota. Ktoś też może powiedzieć, że cierpiał, choć tego nie pokazywał. Takie emocjonalne oczyszczenie przez przyznanie się właśnie do straty.
Niektórzy z Was mogą poczuć też takie chwilowe osamotnienie albo brak wsparcia tam, gdzie się tego jednak spodziewaliście. Temat pieniędzy, zdrowia albo bezpieczeństwa wychodzi nagle. Ktoś może poczuć się tutaj wykluczony i to wyjdzie na jaw. Uświadomicie sobie też, że nie musicie dźwigać wszystkiego sami. Pomoc przyjdzie, ale może być z innego źródła też niż oczekiwaliście. Na co uważać? Szóstka monet. No, od razu mi tu wybija równowaga w dawaniu i braniu, że tutaj nie ma balansu, moi drodzy. Paź monet, trójka mieczy, siódemka kielichów. Uważajcie na sytuację, gdzie dajecie więcej niż dostajecie. Ktoś może brać od Was na przykład jakieś wsparcie, ale go w ogóle nie oddawać. Relacja albo sytuacja właśnie oparta na nierównej wymianie. Pomoc, która staje się już wykorzystywaniem. Coś na zasadzie, że ja inwestuję, a druga strona tylko korzysta. Brak jakiejś wzajemności finansowej, albo emocjonalnej, albo po prostu energetycznej. Ktoś może też ustawiać się w roli potrzebującego, ale nie zmienia się tutaj nic. Ktoś też Was może obserwować, sprawdzać, ale nie dawać nic od siebie. Może być dużo pytań, mało działań. Ktoś może być bardzo ciekawski. Ktoś może się też kontaktować dosłownie na próbę, bez żadnych deklaracji. Ktoś może też zbierać informacje. Ktoś może chcieć wiedzieć, co u Was. Uważajcie tutaj właśnie na plotki, na zainteresowania, na ciekawskich ludzi. I też na iluzję, nadzieję i idealizowanie innych osób, innych sytuacji. Nie wchodźcie też w taką iluzję, może się zmieni, może się jeszcze da tutaj coś zrobić i tak dalej. Namieszane właśnie sygnały, na chaos emocjonalny, ale też uważajcie tutaj na wchodzenie w rolę ratownika. Brak jakichś jasnych zasad powoduje też nierównowagę. Patrzenie tylko na potencjał zamiast właśnie na realia, czyli nie tylko słowa, ale patrzcie również na czyny. Okej, co w związkach? Mamy śmierć, jakąś transformację. Świat. As monet. Dziesiątka mieczy. Moi drodzy, dla relacji przychodzi tutaj taka sytuacja, że zakończacie jakiś bardzo trudny etap. Dla niektórych z Was będzie to zakończenie etapu jakiegoś w związku, w relacji, coś, co było trudne, ciężkie, jakaś bardzo trudna sytuacja między Wami. Doszło tutaj do jakiegoś punktu zwrotnego. Był tutaj jakiś dramat, gdzie po prostu doszło do momentu, gdzie zakończacie to, co było i zaczynacie wszystko od nowa, czyli kończycie jakąś ciężką lekcję, jakiś ciężki rozdział w waszym życiu i wchodzicie w coś nowego. Dla niektórych z Was to była sytuacja karmiczna, dokończenie jakiejś lekcji karmicznej. Zakończyliście dosłownie jakiś etap w relacji i wchodzicie w nowe. I tak samo może to być zakończenie relacji lub rozdziału w relacji, żebyście mnie dobrze zrozumieli, bo to jest czytanie kolektywne, więc dla każdego będzie co innego.
Ci, co zakańczają relacje, dochodzi do transformacji, zamykacie jakiś rozdział, zakończacie lekcję karmiczną i wchodzicie w dosłownie nowy etap, nowa podróż. I dostajecie szansę na coś stabilnego. A dla relacji, które dają sobie jeszcze jedną szansę, to robicie już to na nowych zasadach. Pozwalacie starym tematom umrzeć, ranom, zamykacie stare rozdziały, zamykacie drzwi przeszłości, odcinacie to totalnie i zaczynacie totalnie na nowych zasadach, na czymś, co da Wam stabilność, coś, co będzie po prostu szansą na zbudowanie od nowa, tylko na dobrych fundamentach, właśnie na stabilności, bezpieczeństwie, wsparciu, totalnie przeprogramowane zasady Waszej relacji. Więc idą tutaj konkretne zmiany i dla tych, co zostają w relacji, i dla tych, którzy tą relację zakończają, bo wiadomo, nie każdą relację da się odratować. Natomiast ewidentnie, czy tak, czy siak, idzie tutaj jakiś nowy rozdział, nowy etap. Nowa szansa na coś stabilnego. Ok, co dla singli? Mamy siódemkę buław, cesarz, szóstka buław i trójka monet. Single pokazują mi się w bardzo fajnej energii, dlatego że zaczynacie stawiać tutaj granice, nie wpuszczacie byle kogo do swojego życia. Dosłownie wchodzicie z taką energią, że ktoś musi się postarać, żeby w ogóle zwrócić Waszą uwagę. Odrzucacie konkurencję albo osoby nie na tym poziomie, które Was jakby interesuje, bo bronicie tutaj jakichś swoich standardów. Możecie mieć więcej niż jedną osobę zainteresowaną. Lub ktoś może po prostu walczyć o Wasze względy. Widzę tutaj osobę, która może się pojawić w Waszej energii, taka osoba dominująca, konkretna, bardzo taka stabilna, decyzyjna. Ktoś, kto może być na wysokiej pozycji, może mieć swoją firmę albo być autorytetem gdzieś tam w swoim gronie, tak? Taka osoba o energii właśnie lidera z bardzo silnym charakterem. Ktoś, kto wie, czego chce, nie interesują go półśrodki i mówi dosłownie wprost. To może być też potencjał na relację, która będzie właśnie oparta na jakiejś strukturze, ale też na bezpieczeństwie. Możliwa między Wami tutaj różnica wieku albo po prostu statusu. I widzę Was tutaj też, że będziecie dosłownie zauważeni, podziwiani. Ktoś Wam okaże zainteresowanie albo publicznie, gdzieś na internecie. Bardzo wyraźnie zobaczycie to. Dostaniecie albo jakieś komplementy, zaproszenia. Dosłownie niektórzy z Was poczują się wybrani. Sytuacja tutaj ewidentnie rozwinie się na Waszą korzyść. Dosłownie niektórzy z Was się poczują, że wow, jestem czyimś wyborem. I tu urośnie bardzo mocno Wasza pewność siebie i taka atrakcyjność.
Ta znajomość też będzie się rozwijać krok po kroku. Jakieś wspólne działania, spotkania, budowanie czegoś realnego, a nie tylko na przykład jakieś pisanie. Rozmowy o tym właśnie, jak coś stworzyć razem. Relacja oparta na współpracy, a nie na chaosie. Możliwe też, że poznacie tą osobę właśnie gdzieś w pracy albo podczas jakiegoś projektu, podczas wykonywania jakiegoś zadania, gdzieś w jakimś większym gronie ludzi, na jakimś spotkaniu, wyjeździe, na jakimś szkoleniu na przykład. Gdzieś, gdzie mówi się o pieniądzach, gdzieś, gdzie uczy się czegoś, tak? Okej, zobaczmy w takim razie. Praca i finanse. Czwórka monet. O co chodzi z tą czwórką monet? As kielichów, rycerz monet i rycerz mieczy. Widzę tutaj niektóre osoby, które trzymają się obecnej pracy właśnie z potrzeby bezpieczeństwa. Możecie bardzo mocno oszczędzać, jak zaciskać na przykład budżet. Możecie mieć też taką niechęć do ryzyka finansowego. Dla niektórych z Was blokada w wydatkach albo w jakichś inwestycjach. Bardzo mocna taka kontrola pieniędzy, Waszych zasobów. Dla niektórych też trochę strach przed utratą stabilności, albo firma lub szef może trzymać kasę i może być brak ruchu w wypłatach lub możecie nie dostać jakichś pieniędzy, ale przyjdą tutaj do Was nowe propozycje, które da Wam dosłownie ulgę emocjonalną, albo jakiś projekt, który Wam się spodoba, ale jeszcze nie jest dosłownie policzony. Dobra atmosfera w nowym zespole, wsparcie emocjonalne w pracy albo taka nowa oferta bardziej w Waszym klimacie niż w pieniądzach. To będzie taki impuls, aha, to mi się podoba, tylko pytanie, czy to mi się opłaca. Początek czegoś, co może dać satysfakcję. Jest tutaj bardzo duży potencjał do zbudowania czegoś stabilnego. Tylko że ta praca będzie wymagała cierpliwości. Może być umowa, która dosłownie będzie dojrzewać dopiero w czasie. Może to być ktoś solidny, kto Wam zaproponuje fajną współpracę, ale to będzie osoba bardzo mało dynamiczna, tak? Ważna będzie tutaj systematyczna praca, która przyniesie efekty, ale później. Niektórzy z Was mogą mieć też nacisk na obowiązki albo na odpowiedzialność. Pieniądze, które tutaj przyjdą wolno, ale będą kapać dosłownie regularnie. I w niektórych przypadkach będzie tutaj potrzebna nagła decyzja albo jakaś szybka rozmowa, jakiś mail, telefon. Dla niektórych z Was może tutaj też być jakiś konflikt lub ostra wymiana zdań w pracy, jakaś presja czasu, deadline. Ktoś też może naciskać na jakąś decyzję. Widzę tutaj też zmianę planu w ostatniej chwili i trzeba będzie bardzo szybko reagować. Widzę tutaj też osoby, które Te, co dostaną ofertę pracy, to będzie to oferta, która trzeba będzie się bardzo szybko na nią zdecydować. Na początku nie będzie nie wiadomo jakich kokosów, ale ona w perspektywie czasu przyniesie stabilność i da Wam właśnie taką stabilizację, takie właśnie poczucie bezpieczeństwa. Tylko trzeba będzie tutaj być właśnie takim praktycznym, pracowitym, konsekwentnym w swoim działaniu, powolutku, krok po kroku, żeby rozwinąć ten projekt, pomysł, czy właśnie nawet swoje stanowisko w danej pracy, czy tą ofertę, którą tutaj dostaniecie. Więc szykuje się tutaj bardzo duży progres, więc trzymam za Was kciuki. I zobaczmy sobie jeszcze w takim razie, jaka rada jest dla Was. Dziesiątka mieczy i rycerz buław. Słuchajcie, w radzie macie bardzo fajne wskazówki. Przede wszystkim zakończyć jakąś sytuację, która Was wykańcza. Przestać ratować coś, co już dosłownie dawno umarło, czyli nie reanimujemy trupa. Nie wracajcie do rozmów, do relacji, do projektów, które Was dosłownie ranią, przygniatają i wpędzają dosłownie w stany depresyjne. Odetnijcie się od ludzi albo od jakichś Waszych schematów, przekonań, które Was zdradziły albo zawiodły. I też zaakceptujcie fakt, że pewnych rzeczy już się nie naprawi. Pozwólcie, żeby pewien ból się domknął, żeby pewne tematy się domknęły i żeby to się nie ciągnęło, bo ta karta mówi o ostatecznym wyjściu z jakiegoś cierpienia. I tak samo działajcie, nie analizujcie też w nieskończoność. Zróbcie coś nowego, coś odważnego, coś żywego, coś, co ruszy Waszą energię. Zmieńcie albo środowisko, albo tempo. Dla niektórych z Was rada jest, żeby gdzieś wyjechać albo ruszyć z jakimś projektem, który dosłownie czekał na to, żeby go rozpocząć. Zmienić jakiś plan. Wróćcie do swoich pasji, zacznijcie jakiś ruch, dosłownie wprowadźcie jakiś impuls do Waszego życia. Dajcie sobie też, słuchajcie, prawo do jakiejś spontaniczności w Waszym życiu. I w momencie, kiedy odetniecie pewne stare schematy, te rzeczy, które Was bolą, podomykacie jakieś stare rany, przytulicie je, nazwiecie je na głos, nie będziecie tego zamiatać pod dywan, powróci do Was taki właśnie ogień do życia, impuls do działania. Zaczniecie widzieć świat troszeczkę inaczej, zaczniecie wyłapywać pewne okazje i szanse, które do Was idą. Trzeba sobie też dać właśnie odpocząć to, co Wam wypadło w energii miesiąca. Nie przeciążać się, bo w momencie, kiedy Wy będziecie zmęczeni, przemęczeni, będziecie mieli wszystkiego dosyć, uwierzcie mi, że nic nie zobaczycie w optymistycznych, kolorowych barwach, tylko wszystko będziecie widzieć pesymistycznie. Będziecie się skupiać tylko właśnie na tych stratach, które tutaj macie.
Na rzeczach w przeszłości, które się nie udały. A chodzi tutaj o to, żeby iść do przodu, żeby nie skupiać się i wyjść z iluzji, z tego bólu, z tego cierpienia, podomykać pewne rzeczy, tak jak tutaj wypadło w relacjach, czy to jest zakończenie związku, czy zakończenie jakiegoś etapu w relacji. Ale też jeżeli chodzi właśnie o singli czy pracę, po prostu wykorzystać to, co do Was idzie, te szanse, te okazje, spotkania, nowe środowisko, nowi ludzie, bądźcie bardziej otwarci, bardziej czujni, obserwujcie rynek, osoby, sytuacje, to co do Was idzie, bo możecie wyłapać bardzo dużo rzeczy, tylko w momencie, kiedy człowiek jest przemęczony, padnięty, ma wszystkiego dosyć, jest na granicy depresji, nie widzi nic, żadnych szans, żadnych okazji, żadnych opcji. Więc chodzi tutaj o to, żeby najważniejsze dbać o swój mindset i o swoją energię, bo kiedy będziecie uśmiechnięci, kiedy będziecie wstawać rano z taką energią, dobra, zobaczymy, co mi dzisiaj życie przyniesie, wykorzystam go i na 100%, dosłownie wyciśniecie cały sok. To zobaczycie, że te okazje są, tylko trzeba je dopatrzeć. No i pracować przede wszystkim nad swoją głową, bo to jest najważniejsze. Wszystko zaczyna się od naszej głowy i od tego, jakie mamy podejście do życia. Jeżeli są jakieś problemy, jeżeli są wiecznie kłody pod nogi, to starać się jakoś to rozwiązać, szukać rozwiązać, tworzyć plan B, stworzyć jakąś strategię, poprosić kogoś o pomoc. Też nie bądźcie takimi Zosiami, Samosiami, które po prostu nie chcą pomocy od nikogo, ja sobie dam radę. Bo przeważnie ten schemat prowadzi do tego, że zostajecie ze wszystkimi problemami sami, spalacie się przy tym wszystkim i efekt jest taki, że macie wszystkiego dosyć. A to nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żeby też rozrzucać pewne zadania, pewne obowiązki. Jeżeli macie czegoś za dużo, to zrzućcie to, podzielcie się, nie wiem, z partnerem, czy w pracy z kolegą, czy nie wiem, macie dużo rzeczy w domu do ogarnięcia, niech dzieciaki Wam coś pomogą. Wiecie, to nie musicie wszystkiego dźwigać sami. Bardzo dużo też kobiet ma ten problem, że dobra, zrobię to sama, bo jak ten czy tamten ma to zrobić, to nie dość, że to źle zrobi, to jeszcze będzie trzeba po nim poprawiać. Dajcie się też innym osobom uczyć na swoich błędach, bo jak będziecie wszystko za wszystkich robić, to jak ktoś inny ma się nauczyć? Nie ma szans. I wy będziecie robić wszystko za wszystkich i tak naprawdę każdy inny będzie zadowolony, bo robota jest zrobiona, a wy będziecie przemęczeni, bo nie będziecie mieli na nic kompletnie siły. Nawet na ten relaks, bo tak naprawdę jak po całym dniu będziecie się chcieli zrelaksować, na przykład w łóżku, uwierzcie mi, zasypiacie na 3, 2, 1, więc nie ma tutaj jakichkolwiek szans na regenerację, a to będzie bardzo ważne w tym miesiącu, żeby właśnie przemyśleć to, gdzie dźwigacie za dużo, gdzie jest taka energia, która Was dobija, która Wam nie pomaga wzrastać, która Wam nie pomaga się rozwijać i zrobić tutaj dosłownie porządek. Bo tak samo jest tutaj karta transformacji, więc coś, co nie funkcjonuje, musi umrzeć. Coś, co Was boli, Coś, przez co cierpicie, musi się w jakikolwiek sposób zakończyć. Jeżeli nie chcecie kończyć relacji, ale jest coś, co Was dobija, to po prostu trzeba o tym jasno i szczerze porozmawiać i coś z tym zrobić, bo na dłuższą metę to tutaj niestety nie zadziała. Więc trzymam za Was kciuki, bierzcie życie w swoje ręce, pamiętajcie, że to Wy macie wpływ na to, co się dzieje, to Wy decydujecie, czy dźwigacie za dużo, czy jednak będziecie coś z tym robić, bo zawsze trzeba zadbać o siebie. A bardzo często my jako ludzie niestety zapominamy o tym i bierzemy wszystko na swoje barki, bo ja to zrobię lepiej, bo ja to ogarnę szybciej, tylko po co? Co chcesz udowodnić? Co chcesz pokazać? Nie musisz udowadniać nikomu. Ważne, żeby nie wykończyć się na amen. Także moi drodzy, takie było czytanie. Mam nadzieję, że dostaliście jakieś wskazówki. Dajcie znać w komentarzu, kto z Was jest przemęczony, padnięty, ma wszystkiego dosyć i będziemy coś może z tym działać. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że komentujecie, za wszystkie Wasze wirtualne kawki, za super podziękowania, za to, że komentujecie, udostępniacie. Naprawdę jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna, bo dzięki Wam tak naprawdę ten kanał istnieje. I tak jak powiedziałam, jeśli ktoś ma ochotę zaglądnąć, to zapraszam tarot i astrologia.pl do zakupienia e-book. Za niedługo będzie w sprzedaży też workbook, bardzo fajny, 21 dni do spokoju. Takie ćwiczenia i zadania właśnie pracy ze sobą, będzie sobie można tam robić notatki i właśnie zobaczyć, jak ten proces wygląda, bo czasami nam się wydaje w głowie, że pewne rzeczy ogarniamy, ale jednak jak to spiszemy na kartkę i później zobaczymy ten proces, co się wydarzyło, co się poprawiło, co się przede wszystkim zmieniło, zobaczycie to na kartce, to naprawdę zdziwicie się, jakie potraficie robić postępy, tylko czasami człowiek tego po prostu nie widzi i takie właśnie workbooki są po to, żeby pomagać, wzrastać i się rozwijać. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w innych filmach.